Szybko polub i subskrybuj, aby mieć szalone szczęście w każdej grze.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was obrót taneczny dla mojego znajomego z Discorda MrDiaXo. Zostawcie mi tu przynajmniej ponad siedemdziesiąt łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad ośmiu tysięcy subów i jeszcze jedno, pozdra- chciałbym pozdrowić wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam niczym Golden Boya, pozdrawiam Wamushi, pozdrawiam Gabrysię Barońską, pozdrawiam Hedena Podłoga Białego, pozdrawiam Jadosa, pozdrawiam Bolo, pozdrawiam Pszczółkę, pozdrawiam Natalię Mroczkowską, pozdrawiam Deprzemo, pozdrawiam MrDiaXo, pozdrawiam Hejka to Blade, pozdrawiam Elwę do końcu na kółkach, pozdrawiam Krzycha Kani, pozdrawiam Hejka to Blade, pozdrawiam Marcina Tomankiewicza, pozdrawiam Andrzej osiemdziesiąt, pozdrawiam Przystojny Podłoga Szefito, pozdrawiam D Z X, pozdrawiam Natanesiak, pozdrawiam Lodę Majdy, pozdrawiam X-Max Ok, Worgen, pozdrawiam Jarosław Podłoga, witam Ciebie, pozdrawiam Korona Reaper, pozdrawiam Just Bombę Da Building, pozdrawiam Divi, pozdrawiam Zielu Streamer, pozdrawiam Dona Podłoga Mama, pozdrawiam Carib Zero, pozdrawiam Fly Music, pozdrawiam Meksykanin Podłoga i dwukropek, pozdrawiam Bruch i myślnik P dwa F M, pozdrawiam Radka Panda, pozdrawiam Rogacza, pozdrawiam Kubę Kropkę, pozdrawiam Franek Szczuka, pozdrawiam Perełkę, pozdrawiam World Super Events, myślnik I T I T trzy F, pozdrawiam Pabloca, pozdrawiam Bruno Jeska, pozdrawiam Krzaku, pozdrawiam Kakolda, pozdrawiam Denkusa, pozdrawiam Admilocha, pozdrawiam Kingslayer F E H F trzy M U, pozdrawiam Marcina C M osiem M R, pozdrawiam Dawida Cichego, pozdrawiam Darkera, pozdrawiam Ksajo, pozdrawiam Cini P L, pozdrawiam Ukraińskie P S D, pozdrawiam Braniśnik S cztery Y, pozdrawiam Natalię Wawer, pozdrawiam Kruger sześć, pozdrawiam Lajciki, pozdrawiam Wuszer, pozdrawiam Satkę, pozdrawiam P P, myślnik C Q siedem Z S, pozdrawiam Emre Blum X, pozdrawiam Ugiwno, pozdrawiam pana Krzysztofa, pozdrawiam Tito Soran, pozdrawiam Banczyńskie Teatrze, pozdrawiam Wojtasika, pozdrawiam Piotr Budny, pozdrawiam Dresta, pozdrawiam Adam Lewandowski, pozdrawiam George'a Tuska, pozdrawiam Karetę Dziecią, pozdrawiam Rychu, pozdrawiam Onenira Podłoga cztery tysiące sto piętnaście, pozdrawiam Agenty i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz pora na ciebie, MrDiaXo.
No i proszę bardzo, jeżeli chcesz utrzymać ruchy taneczne w ten swój półkrok taneczny, to musisz po prostu utrzymać tempo ruchu w domu publicznym, żeby ludzie bili ci brawo. Trzy podskoki w górę i tak, i tak, i tak. I jeszcze obrót w prawą stronę, w lewą stronę już było dwa razy i trzeci raz mogę powtórzyć. Jeszcze dwa razy i trzeci raz i tadam. Wyszło Ci idealnie. To teraz życzę Ci powodzenia w Twoim domu publicznym, to znaczy życzę Ci powodzenia, żebyś w tym domu publicznym sobie jak najlepiej poradził, bo ja wiem, że Ci się uda. Brawo. Na pewno dasz sobie radę. No dobra. Trzymam za Ciebie kciuki. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał Wam się mój jakże przefajny odcinek z pokazania układu tanecznego dla MrDiaXo, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć, pa, narka, papa, elo, pa, mordy.